Internetu. Niedziele handlowe czy powinny być? No ale dlaczego?
Oczywiście, że tak.
Nie pani poczeka, trzydzieści sekund. Dlaczego?
Dlaczego? Dlatego, że ludzie by mieli więcej pieniędzy. Pani...
Kiedy się, ale kiedy się zająć rodziną? Ma ktoś piątkę dzieci, kiedy ma się zająć rodziną? Że mężem, nie?
Są jeszcze babcie, przecież obiecali babciowe.
Właśnie, dobre, dobre te babciowe w ogóle?
Potrzebuję babciowego. <laughs> Tak.
Rozumiem. Jak ktoś pracuje cały tydzień do siedemnastej, kiedy zrobi zakupy ma teraz?
Jeśli pracuje w sklepach spożywczych, to sobie zrobi zakupy, prawda?
Właśnie, czy komu się pasuje, to nie każdy musi być kasjerem.
Każdy sobie wybiera zawód. Oprócz tego dla chcącego nic trudnego. Wszystko można, tylko trzeba chcieć.
A pani, pani robi zakupy w niedzielę?
Czasami, jak mi czegoś zabraknie, ale rzadko.
A pracowała pani kiedyś w niedzielę? Za, jak była...
No ja w innym zawodzie pracowałam całkiem.
A właśnie, kina, teatry powinny być czynne, takie rzeczy kulturalne.
Oczywiście, że tak. Oczywiście kultura powinna być.
No bo dlaczego jedni pracują, drudzy nie w niedzielę teraz?
No nie wiem dlaczego. Oto...
Czy wszyscy powinni pracować według pani, jak ktoś chce na przykład?
Kto chce.
Kto chce?
Oczywiście, kto chce.
A urzędy powinny w sobotę na przykład, bo są do piątku. Dlaczego nie pracują tylko do piątku?
No nie, jeśli chodzi o urząd, to ja myślę, że nie ma takiego problemu. A jeśli, a jedzenie to jest ważne.
Nic nie ważne. Ale przecież można o dwudziestej drugiej zrobić zakupy, dużo osób mówi.
Oczywiście, że tak. Właśnie dlatego niektóre markety, markety są długo czynne.
A powiedzmy, jak ktoś nie chce pracować w niedzielę, a pracuje w supermarkecie, powinien mieć taką możliwość, że tylko dla chętnych to powinno być?
A to tak, dla chętnych.
Dla chętnych to powinno być.
Oczywiście, dla chętnych. Spieszę się.
Jak pani na emeryturze już?
Tak.
Wystarczy na wszystko, jak to wygląda?
Nie bardzo.
Nie bardzo. Ile te emerytury, ile lat pracy było, ile by się przydało?
Nie. Ja miałam trzydzieści pięć lat pracy. E, pracowałam.
Jest trzy tysiące?
Proszę?
Jest trzy tysiące?
<laughs> Trochę brakuje do trzech miesięcy.
Dwa i pół? Pomiędzy dwa, trzy, tak?
Tak.
Da się wyżyć za powiedzmy dwa tysiące, dwa i pół?
<laughs> Nie da się wyżyć.
Sama pani jeszcze, jak to wygląda?
E, tak, sama jestem.
Na co najwięcej idzie?
Ale no na jedzenie, na leki przede wszystkim.
Nie na czynsz? Czy pani nie... Czy będziemy przy świeczkach żyć, jak to wszystko zdrożeje drugie tyle? pięćdziesiąt procent?
Proszę?
Czy będziemy przy świeczkach siedzieć po ciemku?
Albo przy lampie naftowej, jak będziemy mieć e, naftę jeszcze.
No to też pójdzie w górę. A właśnie, bo teraz jak ten gaz wszystko prąd zdrożeje, no to firmy gastronomiczne to wszystko musi ponieść, tak?
No,
Czy, czy sklepy?
oczy, no właśnie.
No tam też przecież prąd jest, tak?
No, prąd i, a ja właśnie złożyłam wniosek o gaz, a teraz już nie wiem, co mam robić, bo jak się pięćdziesiąt procent gaz pod, pójdzie w górę, no to nie wiem, do, na chrust muszę chodzić.
Woda, no. Tak. Jak, jak pani to ocenia, że raz każą zmieniać te piece stare? Tak mówić, co w wolnym czasie pan lubi robić? Jak tak...
Teraz odpoczywam.
Odpoczywa. Czym pan się zajmował za młodu, że tak powiem? Jaka branża, jaka praca, co, co tam?
Budowlaństwem.
Lubił pan tą pracę jako budowlaniec? Budowlance znaczy.
Murarz tynkarz.
Murarz tynkarz. Ciężka praca chyba.
Przez czterdzieści lat.
Dobre zarobki były wtedy? czterdzieści lat to dużo.
No wie pan, za Gierka zaczęte, a za komuny skończone. O.
Tęskni pan za komuną, czy nie bardzo? Czy teraz lepiej?
Oj, nie dla mnie.
Nie, czy jest pan szczęśliwy?
No trochę.
Dlaczego? Trochę, a dlaczego nie do końca?
No bo nogę mam chorą i kiepsko.
Czyli zdrowie najważniejsze w życiu.
Tak.
Czyli trzeba dbać o zdrowie, jak to za młodu, jak to wygląda?
No, jak to zdrowie, wie pan.
To pa-
Bywa dobre, bywa i słabsze trochę.
Co jest najważniejsze w życiu dla pana? To zdrowie czy coś innego?
No, zdrówko.
Zdrówku. A pieniądze ważne w życiu?
Nie trzeba.
Nie, nie trzeba. Jak, jeszcze mam takie pytanie, co, czym młodzi się powinni kierować w życiu?
Ja kierowałem samochodem, a teraz nie mogę.
Nie, nie, ale e, w życiu, tak z charakteru mi chodzi. Jakimi wartościami?
Nie.
Czy, czy szacunkiem, czy kłamstwem?
Troszkę jestem z- za młody już.
Nie, no pan już trochę przeżył chyba.